Siemanko, witajcie. Samolot widoczny na filmie to Boeing siedem trzy siedem osiemset N G, czyli Next Generation. Jest samolotem w wersji B B J, czyli Boeing Business Jet, dostosowanej do potrzeby transportu osób i delegacji V I P. Na jego pokładzie wydzielony jest salon HEAD dla czterech pasażerów, strefy V I P dla dwóch osób, dwunastoosobowy przedział w standardzie klasy biznes oraz część w standardzie ekonomicznym z czterdziestoma ośmioma miejscami i sypialnią dla załogi, a także aktywnymi i pasywnymi systemami obrony, kodowanymi systemami łączności, łącznością w standardzie wojskowym oraz wojskowymi systemami nawigacji TACAN i identyfikacji I F F. Boeing siedem trzy siedem osiemset B B J dwa, numer boczny zero sto jedenaście, wylądował na warszawskim lotnisku Chopina siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Samolot otrzymał nazwę własną Roman Dmowski. Jest aktualnie jednym z trzech samolotów średniodystansowych przeznaczonych do przewozu najważniejszych osób w państwie we flocie pierwszej bazy lotnictwa transportowego. Jeśli odcinek się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapek w górę i komentarzy. Zasubskrybujcie też kanał, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa.